Witam kochani moi, pieczemy dzisiaj kaczkę. I kaczka jak to kaczka, wiadomo jak pieczemy, natomiast jeszcze potem powiem pokrótce. Teraz robimy farsz. Mam jedno jabłko skrojone w dużą kostkę. Teraz pokroję, myślę, że nawet nie całą gruszkę. Jest bardzo soczysta, bardzo słodka, w przeciwieństwie do jabłka. Tu mam moczę we wrzątku już e, śliwki i e, rodzynki. Tutaj morele, morele. <laughs> I za chwilę się widzimy, co dalej z tym wszystkim robimy. Na razie pokroję trochę gruszki, zobaczymy, chyba nie całą. Gruszki pokroiłam bardzo niewiele, cztery takie boczki tylko. Zobaczcie, tyle zostało, także to kawałek gruszki, ona jest za słodka, żeby można było kroić. Wrzucamy teraz to do jabłka. W tej chwili pokroiłam sześć morelek suszonych. Tu mam śliwki, no jest ich sporo, natomiast ja ich chyba wszystkich nie pokroję, chociaż. Tu mam jeszcze cztery suszone morele. O, i rodzynek, tak sypniętą garstkę. I zobaczymy, czy ja to wszystko wykorzystam, czy nie. Na razie dosypiemy te morele i zobaczymy, co będzie ze śliwkami. W tej chwili mam już tu jabłko, gruszkę, te sześć moreli to jest bardzo mało, także pozostałe cztery dokroję. Rodzynek, no też widzę, że mogłabym mieć troszkę więcej, no ale trudno. Śliwkę widzę, że całą wkroję. Tak jak tu widzicie, nie widzicie, zaraz pokażę Wam ile tej śliwki. I te cztery dodatkowe morele też skroję. I mamy, tam było trzynaście śliwek, dziesięć moreli, garść rodzynek, jedno jabłko, kawałek gruszki. Tak to wygląda i teraz robimy dalej. I teraz dodajemy miód. Sporo miodu dajemy.
Dobra, starczy.
I mieszamy, wszystko mieszamy. Ze dwie, trzy łyżki miodu tak do tego było.
Naciskałem.
Do tego jeszcze wsypujemy majeranek i wkładamy w dupkę kaczki. Tam już jest masło przygotowane. Przechodzimy teraz do kaczki. I sypiemy majeranek. Mięsko lubi majeranek, bo to chodzi o to, że od środka w mięso ten majeranek podchodzi razem z tymi z, yy, owocami. I tu mamy kaczkę, jest natarta masłem, natomiast niewiele tego <laughs> masła łyknęła. Jest osolona, jest natarta czosnkiem. Tu mamy tam masło. Ja wam oczywiście trochę zasłonię, nie wiem, czy zobaczycie masło. Jest tam daleko masło. <laughs> Na samym końcu jest wrzucone masło.
Tam jeszcze pieprz mój mąż daje, słyszę, do tych y, owoców. I zaraz będziemy nadziewać kaczkę, zaszywać i jeszcze majerankować całą skórkę. Jest nadziana, poupychana do samego końca i teraz będziemy ją zaszywać. I jeszcze potem majerankować i do piekarnika pójdzie. I mamy. Tutaj jest spięta wykałaczkami od szyi. Tam jest zaszyta. Mogłam jeszcze dosłownie łyżkę mieć więcej nadzienia, no ale to szczegół, poszło wszystko w pierś. I to jest w sumie najważniejsze, bo tu jest najwięcej mięsa, więc żeby to mięso miało smak. I teraz majerankujemy. Brzuszek już, teraz plecki. Oczywiście każdy z Was daje przyprawy, jakie lubi, tak? Pieprz, paprykę, paprykę suszoną, paprykę ostrą. Każdy według siebie ma akurat taki smak, lubimy.
My zieloną kaczkę.
I tak. Słucham?
My zieloną kaczkę.
My zieloną <laughs> kaczkę, taką, wiecie, już starą.
Taką w trawie wytarzaną.
No, <laughs> wytarzaną. Na brytwankę i co? Generalnie mamy taką zasadę. Ile kilogramów mięsa, tyle czasu musi się piec. I już bidna leży w tym naczyniu. I tak jak mówiłam, ona nasza miała dwa trzysta, także myślę, że będziemy dwie godziny dwadzieścia, maksymalnie dwie i pół godziny ją piec. Ale to jeszcze zobaczymy się na koniec, jak już będzie upieczona. Oczywiście wszystkie wnętrzności ma wyjęte, wszystkie, cały tłuszczyk też ma ze środka wyjęty. I tak wygląda nasza kaczka po upieczeniu, dokładnie dwie godziny dwadzieścia minut. No majeranek, no to jest jaki jest, jest bardzo ciemny, ale widzicie, skórka jest przepięknie brązowa. Ile tłuszczu się wytopiło z niej, dla bardzo dobrze została sama esencja. Zaraz będziemy otwierać brzuch i sekcję zwłok robić.